Dzień dobry. Jak uniknąć największych afer w naszym życiu? Czym można Boga niesłychanie obrazić? Aborcja. Aborcja to jest taka historia przerażająca, że matka z różnych względów, którym, no, na przykład uważa, że to dziecko jeszcze nie jest dzieckiem, prawda, ma tam tydzień, 2 tygodnie, jeden dzień i kojarzy, że jest w ciąży i chce to dziecko zabić. Najstraszniejszy grzech, jaki można zrobić, to jest usunięcie ciąży. No wiadomo, są różne historie, tak? Trudne, skomplikowane. Człowiek nie jest, młoda kobieta nie jest gotowa na to, żeby być matką. I podejmuje taką straszną decyzję. Matka Boża w prawie wszystkich objawieniach o tym mówi, że to najcięższy grzech, jaki można popełnić. Ponieważ Bóg daje duszę temu dziecku od momentu, kiedy te dwie komórki, męska i żeńska, się spotkają. To jest dusza ludzka, to jest człowiek. Od dwóch komórek, od dwóch połączonych komórek jest człowiek. I mama ma obowiązek to dziecko chronić, dbać. No, wiadomo, jak dobra mama. Osoba, która decyduje się na usunięcie, to Boga to no, niesłychanie boli, o tak. Zadajemy ból Panu Bogu i wszystkie osoby, które są zamieszane w to wszystko, włączając lekarzy, tych, którzy ustalają prawa i tak dalej. To straszna historia, porażająco straszna. Do tego stopnia, że w siostrze Faustynie zostało powiedziane przed II wojną światową, że los Warszawy spotka los Sodomy i Gomory za usuwanie ciąży. No, taka przerażająca tragedia. Także zachęcam wszystkich do podjęcia dobrych decyzji, oddania wolnej woli Panu Bogu i wtedy Bóg pomoże absolutnie we wszystkim. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i wszystkim błogosławi. Bóg Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.